Serwus widzowie, dzień dobry, ja jestem Milky, to kolejny odcinek na moim kanale i witam was przenajserdeczniej w kolejnym odcinku z Palionowa. I w dzisiejszym filmie lecimy do Bzyka, lecimy do Yetiego, no i prawdopodobnie wypijemy potkę i słuchajcie, moje serce w końcu odzyska, w sensie no ciepłość i już nie będę miała zamrożonego serca. I jeżeli zostawicie tej dużo łapek w górę, to na pewno się to wszystko uda, także teraz, słuchajcie, to jest wasz moment, żebyście zostawili łapkę, żebyście zostawili subskrypcję i słuchajcie, w przyszłym tygodniu albo za 2 tygodnie pokażę wam mój nowy zakup, także jeżeli chcecie zobaczyć go jako pierwsi, to koniecznie obserwujcie mojego Instagrama, milkacz przez 2, a wszystko macie w opisie. Serio warto, ponieważ to serio mocna sprawa, także wbijajcie do mojego Instagrama, a my lecimy dzisiejszym fantastycznym, mam nadzieję, że odcinkiem i liczę na to, że serio się dzisiaj wszystko uda i powiedzie się, słuchajcie, dobrze, pomyślnie i po prostu odmrozi mi się serce, także trzymajcie kciuki, zostawiajcie łapki, wtedy wszystko będzie dobrze, także życzę wam miłego oglądania. Okej, widzowie, więc dzisiaj ostatni dzień z tym zamrożonym serduszkiem, naprawdę mega, ale to mega się cieszę, jak widzicie, wszystko mam przygotowane, no i niestety nie ma Filipa, no ale jakby znam, słuchajcie, jakby jego zdanie, wiecie o co chodzi, jak stosunek na ten temat. On sam kazał mi, słuchajcie, pójść do Yetiego. Yeti jest na serwerze, jest też na serwerze Marek, więc słuchajcie, skoro jest tutaj Marek, on jest głową Palionowa, nie oszukujmy się, jest to po prostu i chodząca inteligencja, także idziemy do niego i zapytamy się, co on o tym wszystkim myśli, no i może on nam coś doradzi, no i potem może faktycznie do tego Yetiego się udamy, on tam pewnie na Jetowicach teraz przesiaduje, także tam, słuchajcie, pójdziemy, a wy za ten czas pamiętajcie, łapka w górę musi być, ponieważ bez łapki będę smutna, także musicie zostawić łapkę i subskrypcję też, no i ten Instagram, ponieważ za tydzień zobaczycie coś mega fajnego tam na Instagram, także lecimy. O, widzę, że tam już, słuchajcie, Marek sobie biega, także lecimy do Marka, cześć!
O, Emilia! Cześć, a co tam u ciebie?
No nic, no słuchaj, mam sprawę, że to jest ważną, ale to bardzo ważną sprawą.
O nie.
Ona jest bardzo ważna.
No, co się stało? Bo ostatnio to miałaś TNT przywiązane do swojego ciała.
Ostatnio miałam TNT, <laughs> prawda, tak było, ale no jak widzisz, od dłuższego czasu do mojego ciała jest też przywiązane zamrożone serce i wyobraź sobie, że odkryłam sposób na jego odmrożenie.
Widzę to, widzę to, widzę to. No. Jaki sposób? Ty, pokaż mi, wow!
To jest ten sposób. To jest ten sposób.
Pokaż mi sposób.
Mhm.
Wow, co lodem się pokryło? Co tam dalej pisze? W żywy ogień zamienia. Co jest? Dobra, ej, ta miksturka jest podejrzana.
Dokładnie, dokładnie.
O, to nie wygląda mi na jakąś wartościową miksturkę.
I to było z tym, zobacz, to jest taka recepta jakaś, nie wiem sobie, co to jest, instrukcja chyba użycia tej miksturki.
No.
I powiem ci, że zastanawiam się, co ty o tym wszystkim uważasz, ponieważ ja nie mam pomysłu, jak odmrozić moje serce i to tak wygląda, jakby to miało właśnie odmrozić moje serce.
Widzę, widzę, widzę.
Wiesz, o co chodzi, nie?
No widzę, widzę właściwości, pisze wszystko, że cofa mróz, ale wiesz, też no nie wiem, no jest to dosyć ryzykowne.
Mhm.
Nikt jeszcze tego nie testował i ja na przykład o takiej miksturze nie słyszałem.
No wiem, no wiem.
Nie wiem, czy ty słyszałaś.
No nie słyszałam, ja ją znalazłam u Yetiego, więc jakby...
O, no właśnie, ale to jeszcze bardziej trzeba się zastanowić tutaj.
No. Mówisz, że jeszcze bardziej się zastanowić.
No, czy to jest prawda?
Ja w ogóle ja cię jeszcze nie spytałam, jaki ty masz do tego wszystkiego stosunek? Się wiesz, że no, tutaj Yeti zły prawie nas zabił, do mnie Boby przywiązał, ty teraz wszystko git?
Wiesz co, no ja wiem, ale wiesz co, Yeti tak. Wiem, o co ci chodzi, wiem, do czego dążysz, no tutaj zamroził ci serce, jest źle, niedobry Yeti, ale tak naprawdę, no ostatnio się zrobił naprawdę, naprawdę pomocny i taki powiedziałbym, że warto by mu było dać drugą szansę.
Mhm. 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 Okej. Mówisz, że warto, tak?
Tak, czyli powiedz mi, ty znalazłeś tą miksturę u Yetiego tam gdzieś w jego tam kryjówce, czy ten...
Zgadza się, tak, u Yetiego znalazłam, więc tak sobie myślę, że no kurde, wiesz, skoro Yeti mi zamroził to serce, no to pewnie Yeti też ma coś do odmrożenia tego serca, więc ja myślę, Tak, no to jest jego, no to jest jego, no.
A, bo to To jest jego, to przez niego, no to wiesz co? Wydaje mi się, że nic nie zaszkodzi, jeżeli dzisiaj do niego pójdziemy, polecimy, on jest w jego wiosce i coś tam zbadamy, czy zapytamy się go, czy to jest dobry pomysł, czy nie, bo on powinien wiedzieć najwięcej o tej miksturze, tak mi się przynajmniej wydaje.
Dobra. Dobrze, dobrze, no to w takim razie chcesz się ze mną przejść, zrobimy sobie spacerek.
Z przyjemnością, Emilia, masz może wszystko, broń, masz fajerwerkę,
Wspaniale. Mam, chyba mam też elytrę, czekaj, tylko się ubiorę.
fajerwerki.
Mam 16 aż, o, dziękuję.
Proszę, elegancko, dam ci też troszeczkę.
O, widzisz, że są. O, bardzo dziękuję.
No i lecimy, myślę, nie ma co przedłużać.
Dobrze, zalećmy. Co tam w ogóle u ciebie jest? Wszystko w porządku? Szafa gra u ciebie?
Wszystko w porządku, tak, a u ciebie, Emilia, powiedz, co z tym, jak się czujesz z tym sercem, ponieważ widzowie pewnie są zmartwieni.
A, no wiesz co, jest dobrze, jest dobrze. Zimno.
Zimno jest, ale zimno w nocy, zimno w stopy, zimno w głowę.
Zimno, zimno, no. Powiem ci, że zimno w serce, w głowę też tak trochę bym powiedziała. No, nie jest jakoś, wiesz, mega ciekawie. Ała.
Ja nie mogę, nie, no dobra, trochę przesada.
Jo. Ale widziałeś, jakie to było smooth?
Ubierz się ciepło, ubierz się ciepło, bo tu jest zimno.
No wiem, wiem, wiem.
Jeszcze cię będzie...
Jestem ciepło ubrana. Uuu, ale to się pozmieniało.
Łap, dostaniesz zbroję, łap, łap na klatkę, na twoje serduszko.
O, bardzo ci dziękuję, dzięki. O, od razu cieplej, bardzo dziękuję, naprawdę. No powiem ci, że jak gdyby nie ty, to chyba zamarzła.
O, no i teraz lepiej.
Bardzo dziękuję, Marek, dobrze.
No mówię ci. Dobra, gdzie jest ten yeti?
Jesteś tutaj, no, do rany przyłóż, no.
No, <laughs> widzisz, widzisz, widzisz. Dobra, gdzie jest yeti, yeti, yeti?
Dobra. O, jest, tam stoi Yeti.
Halo! O, jest, pa!
Mister Yeti tutaj chyba buduje yetowice.
Halo?
Halo!
No właśnie.
Witam, Yeti.
Dobra.
Siema, co
Witam,
Cześć, yeti!
robicie?
witam.
Co was tu sprowadza?
No.
Słuchaj, no, ważna sprawa.
Co?
Emilia, powiedz, co ci leży na serduszku?
Dobra.
A badumc.
Yeti. Nie wiem, czy pamiętasz, ale właśnie to jest twoja sprawka.
O, jakie ładne serce.
Ja bym się chciała zapytać, czy masz jakiś pomysł, jak mogę je odmrozić?
Nie.
Ale po co ty chcesz to odmrażać, skoro ładnie wygląda?
No bo jest mi trochę zimno, wiesz, o co chodzi. I fajnie byłoby, gdybym ja już
No to możesz...
Właśnie!
odmrożone, nie?
A...
No, no.
I skutki uboczne, yeti, ja rozumiem, że ty może masz takie serce.
Jakie skutki uboczne? Ej, dzięki za iglo!
A, proszę cię bardzo, nie no, luzik, będziemy budować tam dużo rzeczy.
Uuu, robi wrażenie. Powiem ci, ty to
No.
No,
wydałeś?
Fajniusie.
robi.
Piękne. Dobra, ale kurde, proszę tutaj nie schodzić, to jest ważny temat.
Ale ty tutaj... Właśnie, nie zmieniać tematu. No, no.
Masz jakiś pomysł? Nie wiem, może na przykład jakąś miksturkę, wiesz, o co chodzi? Czego tak jakoś, wiesz o co chodzi?
Mam pewien eliksir, ale on nie był testowany i prawdopodobnie...
Ten eliksir.
O, skąd masz mój eliksir?
<gasps> Pum, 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 pum.
No po prostu go znalazłam, no i mam, ale w każdym razie powiedz mi...
Daj go!
Nie, nie mogę ci go oddać, bo to jest jedyny ten sposób.
Daj!
Czemu mam ci go oddać? Ja chcę go wypić.
Daj eliksir!
<laughs> Ale czemu?
Ale masz 50% szans na przeżycie.
Co?
Czemu?
Tylko 50%? To za mało.
No nawet może, no może mniej, ja to powiedziałem tak po prostu. W sensie,
Aha.
Aha.
no raczej po prostu mało, o.
O nie.
Okej, okej. I co się może stać?
Nie, naprawdę, naprawdę.
Ale naprawdę nikt... Jak ty to zrobiłeś? Nikt tego nie testował na pewno. Jesteś tego pewny?
Naprawdę nikt, no kto miał to testować? No ty.
Dobra, yeti.
No nie wiem, no.
Ja po prostu co?
Słuchaj, jest taka akcja.
Ja to w więzieniu zrobiłem, co?
Emilii zamroziło serce. Pokaż dowód rzeczowy, Emilia. Tutaj zdejmij
Pokazuję dowód rzeczowy.
Ale wiem, no ja wiem jak wygląda, no bo to dzięki mnie, ale ładnie wygląda, mi się podoba to serce.
o, no nie, no nie. Masakra. I teraz... Fajnie, ale wiesz co, przydałoby się teraz, że skoro ty dałeś to serduszko i pomimo tego, że tobie się podoba, Emilia cierpi i tego nie
Dokładnie.
Ale czemu cierpi?
lubi i... No nie wiem, no mówi, że zimno jej w stopy.
No bo jest mi zimno i kurde dziwnie mi jest, ja chcę już moje własne serce, no.
Zimno jej w stopy, ale ja mam...
Ja mam w sumie taką dobrą, takie dobre rozwiązanie. Emilia, spróbuj, spróbuj, może tak, nie wiem, może na przykład tutaj, o pyk, o tak sobie, zobacz, może się odmrozi, próbowałeś? Tak, o, dobra, dobra, stop, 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 już wystarczy, już wystarczy.
Okej.
Leć do zimnej wody, do zimnej wody.
Okej, trochę boli, trochę boli. Czemu do zimnej wody?
Do zimnej wody. Albo nie wiem, bo może coś się uda, dawaj, dawaj, to jest zimna woda, szybko, o, dobra.
Okej, skakuję do zimnej wody i co?
Lepiej, czekaj, zmieniło się coś.
Ała.
Uważaj na tego, uważaj na jagódki uważaj.
Ała, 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 cały czas mnie coś uderza. Dobra, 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 dobra. I co? Zmieniło się coś?
Jak się czujesz, Emilia? Nie, nic się nie zmieniło.
Nie wiem, dalej mi jest zimno. Aha.
Nie,
Nic się nie
No
nic się nie zmieniło.
zmieniło.
niedobrze.
Matko i córko, Yeti, to mi się nie podoba. Nie, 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 no ta... Co to ma być? No Emilia jest smutna, widzisz, jak jest smutna? A my się
No patrz, jak jestem smutna.
No dobra, no ale co ja poradzę?
pogodziliśmy.
No masz mój eliksir, który mi ukradłaś tak w ogóle, oddaj.
No nie, nie mogę ci go oddać, bo ty mi zabrałeś moje serce, to oddaj mi moje serce własne w takim razie.
Nie, nie.
Oddaję.
Ty, nie, no Yeti, czekajcie,
O.
No, ale to nie ma czegoś takiego, po prostu musisz wypić ten eliksir, ale jak nie wiadomo, czy coś się nie stanie.
czekajcie. Nie, no spokojnie, ej, może się dogadamy. Czekaj, Yeti, weź.
Dobra, musimy znaleźć po prostu plusy i minusy tej sytuacji. Jakie są plusy, jak to wezmę?
Tak, tak, tak.
Może mi serce, tak?
No plusy są takie...
Możliwe, że uratuje mi to serce.
Jedyny plus to, że po prostu, ale w sensie, ty masz normalne serce, tylko że lodowate.
No nie, ale jakieś zamrożone, ja nie chcę czegoś takiego mieć. No daj mi cały czas, szczypnąć cały czas się, że mam jakąś naklejkę na tym.
To lepiej.
No, to nie jest naklejka, to jest bardzo poważna choroba, ja tu widzę.
To jest bardzo ważne, no dokładnie.
Niedobrze, niedobrze, ale patrz, ale ciasteczko z tyłu jest piękne, takie eleganckie tutaj.
No oczywiście, ciasteczko zawsze się trzyma. Wiesz, o co chodzi, nie?
Ale tutaj z przodu, no niedobrze, niedobrze, cały sweter tutaj przyszyty i w ogóle za sweter będziesz płacić Yeti Emilii, bo to widzisz, jak serce wywaliło.
Life is life. No. <laughs> Racja, to nie są tanie rzeczy teraz. Inflacja jeszcze poszła
No
No, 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 no.
teraz, wiesz, nie?
dobra, ja mam swoją wiochę, mi się powodzi.
Słuchaj, Yeti, Yeti, ja ci dam.
Ale nie wiadomo, ej, nie wiadomo, czy zapłacę, bo nie wiadomo, czy przeżyję, tak?
No dobra, ale
Excuse me, no czemu tak mówisz? Nie możesz
No bo
czekaj, czekaj, spokojnie.
tak mówić.
naprawdę tak może być.
Mhm.
Yeti, ja powiem tak, to prawda, dobra, minus jest taki, że ci Emilia ukradła tą miksturę, ale ja mogę ją odsprzedać, znaczy mogę dać ci pieniążki, żeby ją odkupić, żebyście nie mieli tutaj żadnego kwasu.
Ale tu nie chodzi o to. Ja nie potrzebuję żadnych pieniędzy za tą miksturę, ale ona jest testowana dalej i no.
<gasps> A, oj, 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 Emilia, czyli rozumiem.
Nie, no nie mogę czekać dłużej.
Albo będziesz czekać i to może się wiążeć z tym, że możesz naprawdę nie mieć już czasu, może ci naprawdę pozostać, albo, no właśnie, a i
No co jak cała się zamrożę jeszcze?
Albo wybuchniesz.
będziesz taką kostką lodu, takim lodowcem.
Nie, ja nie chcę być kostką lodu!
Tam w środku, patrz, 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 tam będziesz w środku, Emilia będzie.
Przestań, czemu tak mówisz? Ja nie chcę być kostką lodu!
Ale Bzyku ma
Tutaj, ja cię kręcę.
Nie!
rację, to jest jedna z możliwych opcji.
To może być Emilia, Emilia, tutaj możesz być takim posągiem. Chciałabyś być takim posągiem.
No way, dobra, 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 dobra.
Ej, dobra, Bzyku, czy w moim więzieniu jest dalej to laboratorium?
Czekaj, pomyślmy. No,
No bo jak coś, to musimy tam się udać, żeby to zrobić, bo tam są normalne warunki na wypadek wybuchu.
może, możemy.
A?
No aha, faktycznie, no dobra, to wiesz co, Emilia.
Jakiego wybuchu? Czemu wy myślicie o takich rzeczach w ogóle?
Dobra, ostatnia szansa, żeby się wycofać. Emilia, robisz to czy nie? Bo my tutaj idziemy zaraz.
Muszę to zrobić, muszę to zrobić.
Dobra, w takim razie chodź. Nie wiem, gdzie jest.
Czemu to idziemy?
Czekaj, gdzie było to laboratorium? Już idziemy do laboratorium.
No to było w więzieniu.
A, w więzieniu! O matko, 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 Emilia!
<laughs>
Złe. O, wrong, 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 wrong.
Co? O, sorry, sorry, Marek, trochę cię
Wracamy.
Dlatego pytam się ciebie, bo chyba
zasłyszałam.
Wracamy do więzienia.
nikt nie usuwał.
Ja
Czemu do
Wracamy do
już wiem gdzie.
więzienia?
więzienia.
Ale
Co?
Nieważne.
spokojnie.
Spokojnie, ja już nie jestem taki jak kiedyś,
Nie będziemy cię więzić.
Okej,
Patrz, a ja nie jestem
nie.
czyli rozumiem, że trzeba elitry.
policjantem.
No właśnie.
Aha, aha.
Tak, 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 masz elytrę, masz fajerwerki, wszystko, lecimy tam.
No dobra, no to lecę, mam, no lecę.
Pokażemy ci jedno pomieszczenie, w którym nie byłaś.
Tak, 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 raczej nie byłaś, a może
Lądujemy na
Nie wiem, czy ja tam
była?
dole jak coś.
chcę być. No dobra, no.
Ale spokojnie, to jest, wiesz, nic strasznego, normalnie, luzik, arbuzik, my cię chcemy wyleczyć. Jak ktoś miał złamaną nogę na Palionowie, to normalnie wyleczona została.
A! Tak.
Siema!
Więc się nie martw.
Hi.
Gdzie jesteście? Tutaj w środku.
Tutaj w środku już, no już czekamy na ciebie tutaj.
Dawaj do nas.
Idę, idę, lecę, dawaj, Emilia.
Ej, to było tam, nie?
No, tak, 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 wygląda to groźnie i
No.
No trochę wygląda, powiem wam, że nie wiem, no ja tutaj pierwszy widzę takie rzeczy.
przerażająco. Uwaga, uwaga, idziesz tutaj, czekaj, czekaj, nie, nie, Yeti, nie, nie idź tam, nie idź tam, nie, dobra, czekaj, czekaj, albo nie,
Co?
W razie czego będziemy musieli zamknąć cię w klatce na wypadek, jakbyś zmieniła się w
tutaj. Tak, tak, tak.
No no way, no way, dobra, ale ja
Tutaj.
jakiegoś yeti.
tam nie będę teraz wchodzić.
Nie, nie, wchodzisz, Emilia,
Nie no,
No way, Marek, no nie będę tam
musisz tu wejść.
Emilia, no musisz!
wchodzić, oszalałeś?
Nie, no ale zaufaj nam, zaufaj nam.
Bo to są jedyne warunki, w których może nic się nie stanie chyba.
No, pięknie, dobra, Yeti, Yeti, uwięziłem Milki, tak jak chciałeś, tak jak prosiłeś, jest uwięziona, już nie będzie miała z nami szans.
A? Ej, Co, Marek, co to ma znaczyć?
To jest koniec, to jest koniec.
Co ty mówisz?
Już, dobra, ty tutaj, cicho, cicho, ty, dobra, już jest koniec, to jest koniec,
Dobra.
Co, Marek, ej, dobra, excuse me,
Yeti.
Teraz
dobrze,
Nie, ho, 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 ho.
możemy testować na...
nie chcę, nie, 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 nie.
Ej,
Nie, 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 co ty
No
ej, ej!
robisz, co ty robisz?
bo tutaj chcecie mnie zamknąć, co to ma być?
Nie, no żarcik, to miał być żarcik, bo słuchaj, musi twoje serce szybciej bić, żebyśmy mogli
No nie, to nie zamknąć.
Aha, okej, dobra, ej, w sumie dobra, to jest całkiem mądre, to
przeprowadzić ten eksperyment.
Posłuchaj, musisz tutaj albo będziesz tutaj.
jeszcze raz musimy to samo odegrać.
No czekaj, czekaj,
A co tam jest?
A tutaj nie wiem, czy byś chciała być.
najpierw na... Oh, dobra, dobra.
A co to jest za miejsce?
To jest niefajne, niefajne.
Nie, to jest jeszcze straszniejsze, dobra, to jest jeszcze bardziej straszne, wolę już
No.
Ale bo my tam zaraz przejdziemy, tylko najpierw tutaj, Emilia, dobra, czekaj, Yeti, jak to było?
tutaj być. Mhm.
Czekaj, jak to się odmrażało? Na pewno, o wiem, co trzeba wylać, lawę trzeba wylać przecież na
No.
Nie, nie,
Emilię.
No
nie, nie.
Jak to nie?
pewnie, że tak.
Ale było, ale spokojnie, spokojnie, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, Emilia.
Przykro mi.
Mhm.
Wszystko będzie pod kontrolą. Czekaj, czekaj, wylewam na ciebie lawę.
Mhm.
Uwaga, poczujesz nagłe ciepło.
Nie, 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 oszalałeś, oszalałeś! Nie!
Uwaga, uwaga, dobra, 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 jest ciepło, ale chwilowa lawa, dobra, teraz do wody, do wody, do wody.
Ła! Dobra.
Dobra, powiedz mi, czy ty potrafisz pływać, czy to by się udaje popłynąć tutaj?
Tak, umiem pływać.
Bo potrafisz, o, dobrze, dobrze pływa, ulala, a jak rybka, jak rybka w wodzie,
No potrafię pływać, o co chodzi? Ale o co chodzi? Czemu ja mam pływać tutaj?
Nieźle.
ślicznie, ślicznie, dobra.
Dobra, ale co to ma, powiedz mi, co to ma do rzeczy z tą miksturką?
Teraz zjedz to, to trzeba zjeść, to trzeba zjeść. To są wilcze jagody specjalnie wyhodowane na działkach Yetiego.
Nie mogę ich zjeść.
Nie możesz? Aha, bo nie jesteś głodna, to musimy cię nawalać chyba.
No nie jestem głodna.
Yeti, nawalamy Emilię, nawalamy Emilię.
I to
Ała, ała,
Z
też musisz
ała,
łapki.
zjeść.
ała!
Dobra, już możesz zjeść? Czekaj. Aha, bo nie, bo to trzeba pobiegać.
Nie, jeszcze nie mogę zjeść.
To czekaj, to musisz zrobić jedno okrążenie. Szybko, szybko, jedno okrążenie!
Ja pierniczę, co wy robicie? Ja to chcę tylko zjeść!
Tutaj, żebyś mogła zjeść. Raz, dwa, raz, dwa. A co to jest za totem w ręce?
Nie, ty musisz...
To jest nielegalny przedmiot w ogóle, ty.
Jak to nielegalny przedmiot? Ej, ja coś, to ja tutaj nie spadam.
Ej, chyba wróci więzienie, chyba wróci.
No właśnie, jak ja tak patrzę na Emilię, to chyba wróci to więzienie, bo się nas nie słucha.
Jak to więzienie wróci, co?
Tutaj, no, dziewczyna taka...
Excuse me, ja to zaraz sama sobie wrócę i sama się tego napiję.
Nie, no, żartuję. Spokojnie, spokojnie. Już, na spokojnie możesz już chyba wejść do środka, nawet jak ci nie zeszło jedzonko.
No, nie zeszło mi, nie wiem, co tutaj się dzieje, ale...
Jest jak jest, zdarza się, zdarza się. Proszę tutaj do środka, pyk.
Zdarza się. Po prostu ze stresu nie mogę nic zjeść, wiecie, o co chodzi.
Yeti, czekaj, wydaje mi się, że rytuał jest tak naprawdę skończony. Czy czegoś jeszcze zapomniałem? Czy o czymś nie pamiętałem?
Niczego, Bzyku, tak szczerze, ten rytuał...
Chyba i tak by nic nie dał.
To czekaj, teraz ostatni.
Musisz po prostu to wypić i życzymy
Okej.
Hejo, hejo.
powodzenia.
Hejo, hejo, hejo,
W razie czego
Okej.
hejo, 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 hejo.
mogę twój domek?
No właśnie, spadek trzeba napisać.
To...
Jakbyście
W
No way, no jaki
wy...
razie czego, no w razie czego napiszmy.
spadek! Dlaczego wy coś takiego w ogóle...
Na mnie, ja chcę totem nieśmiertelności, pliska. A chociaż ty powinieneś przeżyć.
Dasz mi coś?
No dlatego trzymam go. Nie, no.
Aha. <laughs> Dasz mi coś.
Macie, co to ma w ogóle być? Macie dwa złote jabłka i tyle.
Dwa złote jabłka.
Dzięki!
No, Yeti, teraz jest git. Dobrze, Emilia, więc my cię tu zostawiamy na 2 minuty.
Dobra.
Jak po 2 minutach by oszalejesz czy coś.
Albo 24 godziny.
Nie no, bo przecież, no nie, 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 musicie tutaj ze mną być przecież.
Albo tak, albo może na 2 tygodnie? Na 2 tygodnie może ją tutaj zostawimy.
Co wy mówicie? Macie tutaj być o
Może tak.
To
jeden z
Nie możemy tu być,
jest dobry pomysł.
drugim.
będziemy, ale za drzwiami, no jak mówię ci, że
Wiesz,
Nie, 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 nie,
mogli
jakbyś się...
jeden z drugim macie tutaj być.
wybuchnąć.
Nie, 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 trzymaj się, trzymaj się, Emilia.
Trzymaj płytę, będziesz mogła sobie posłuchać.
Jak wszystko będzie w porządku, to za 2 minuty się widzimy.
Pan się.
Jak nie, to widzimy się w następnym roku. Cześć, cześć, pa, pa.
Cześć!
A, oni coś zostawili po prostu tak sobie i ja mam to sama wypić? Naprawdę? No nie, no nie wytrzymam, dobra, no ale no chyba... Mam widzowie totem nieśmiertelności, myślę, że będzie git. Dobra, uwaga, uwaga. Jak zostawicie łapkę, musicie teraz widzowie zostawić łapkę w górę, żeby to wyszło, więc teraz zostawicie łapkę, a ja zaczynam widzowie, więc uwaga, uwaga. 3, 2, 1. Pijemy? Okej. Okej. Napiłam się, ale nic się chyba nie zmieniło. Tak sądzę. Czym jest słabo, kurde. Jest mi niedobrze. Halo, chłopaki? Oni już mogli tutaj przyjść, halo?
Halo?
Ej, nie jest za dobrze.
To, tak szczerze, to...
Nie jest za dobrze.
Co się stało?
Jest mi tak niedobrze.
Ej.
O nie, ej. I strasznie mi się kręci w głowie.
Co się dzieje? Ej, wszystko w porządku?
Nie, kręci mi się w głowie.
Co? Co? O nie, szybko do łóżka, do łóżka!
Proszę. Nie, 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 ja chyba nie dam rady.
Efekt uboczny, efekt uboczny!
Chłopaki, ja nie dam rady tam
Szybko! Tutaj!
Tak, to efekt uboczny.
dojść, nie dam, nie.